Nie wiem, co mnie opętało, że ja myślałem, że w taki sposób trzeba po prostu sanda i kwarc wrzucić. Hej, hej, witam was Staniu, witam was serdecznie w kolejnych odcinkach z TechBlock Open World. Witam was serdecznie. Na wstępie już dzisiaj przypominam, jeżeli wam się ten odcinek będzie podobał, pamiętajcie o łapkach, o subskrypcjach i o polecaniu. Dobra, wracając do tutaj rozgrywki, co tutaj ma, jakie plany dzisiaj, co dzisiaj tworzymy. Ogólnie tam szklarnia się pięknie prezentuje, znaczy pseudo szklarnia, jakby ktoś się pytał, to jest szklarnia oficjalnie, ale bez szkła póki co. <laughs> Chyba że te klosze, no to już inna para kloszy. Klosze, para klosze, okej, spoko. Natomiast, co dzisiaj chcę? Dzisiaj chcę po pierwsze ruszyć te questy, bo pisaliście mi, że Staniu, rób questy, bo tam dostaniesz fajne itemy pod koniec. No i między innymi yy, Capacitor L V, nie E V, Creat-, Creative, Crea-, Creative Capacitor, yy, że to jest nagroda je-, z jednego tutaj systa-, systemu, czy chyba nie wiem, czy czasem nie end, endgame'owe. Yy, natomiast chyba u górnika dostajemy kilof niezniszczalny, więc powiem szczerze, że warto byłoby się tym zainteresować. Yy, pasowałoby jeszcze zrobić trochę tych tutaj questów, ale dzisiaj oczywiście co ja bym tutaj, yy, chciał zrobić? Oczywiście, tak jak wspominałem, chcę zrobić dużo, dużo applied. Applied dlaczego? Bo już mam, yy, mm, nie. Yy, mam dużo, dużo już, yy, śmietnik się robi, jeżeli chodzi o wszystkie skrzynie, więc trzeba to ogarnąć, bo ja tutaj muszę mieć porządne podejście i trzeba zrobić w końcu jakieś automatyczne craftingi, jakieś automaty, bo powiem wam, ta robota z tym impe-, Imperidium czy Inferium Essence jest bardzo, bardzo żmudna. Zwłaszcza, że już się dorobiłem Master Infusion Crystal, więc pasowałoby to trochę zautomatyzować jeszcze i jeszcze bardziej. Natomiast póki co, szybko ogarnę temat tych rzeczy, które muszę zrobić, czyli tak, leginsy. A, brakło mi jednej sztabki, serio, jednej sztabki mi tylko brakło. Dobra, mniejsza to. Szybkie craftingi, tutaj mam, tu już mam wędkę, czyli mam tak, podstawowy pancerz i podstawowy wędkarz. Do tego jeszcze muszę cobblestone'a też mam, yy, początek górnictwa, więc drzwi i okna mi zostało. A, jeszcze maga. Jeszcze maga muszę zrobić, chyba to jest brewing stand, z tego co się zapamiętam w questach, a sobie zobaczę, mag, brewing stand. Strażnika wprawdzie nie mogę ogarnąć na razie, zombie mam spoko, ale husky to jest jakaś masakra. Rybaka mam ogarnięte, maga robię, kowala mam, yy, górnika, tak, endgame to jest ultimate game, ultimate, ultimate.
Ulti... Ultimate Gem, czyli tak, beacona mam, blok diamentów da radę ogarnąć, blok golda, magneta concrete, copper, coil, spoko, lapis lazuli gorzej, blok of iron, blok of emerald, spoko, intermedium. Co? Co to jest? Block of intermedium. Intermedium co to jest? Intermedium ingot, intermedium S S i pruderium ingot. A, to wiecie co? Nawet byłbym w stanie, tak patrząc, intermedium tego, tego by było troszkę. I chyba to nawet jestem w stanie zrobić. Wiecie co? Podejmę się tego. dziewięć sztabek to nie jest wcale tak dużo. Spróbuję to jeszcze wykonać. I chyba już właśnie mam wszystko. Ultimate Gem także goto-, gotowy, więc zaliczyłem architekta, mam. Endgame, mam. Górnik, mam. Kowal, mam. Mag, też mam. Rybak. I pozostaje mi tylko strażnik, którego wiadomo tutaj są niezależne od craftingów. Ale w takim razie lecę na spawn. Spawn. Tak, na spawn i pora. Pora tak naprawdę zobaczyć, co dalej nam przygotowali sami twórcy, sami tutaj. Oczywiście pierwsze co to lecę z Ultimate Gemem. Guniek zmienił wygląd. Miał komputer, a teraz wygląda trochę zupełnie inaczej. Okej, Guniek, proszę cię. Mam Creative Modifier. Uuu, dziękuję, dziękuję. I legendary loot bagi. Jak ja się cieszę. Dobra, bardzo. Dzięki za na ten mod, nie mam dla ciebie. Zaraz zapytam Kenara, może on potrzebuje pomocy. Super. Kenar. Yy, do Twilight Forest, tak dobrze słyszałeś. Świetnie, od pewnego czasu męczy mnie pewne stworzenie w tym właśnie świecie, a mianowicie Naga. Jeśli przyniesiesz mi trofeum z jej głowy, hojnie ci wynagrodzę. To jak umowa stoi? Jasne, pewnie, tylko że ja nadal nie wiem, jak do Twilight Forest się dostać. Wiem, że jakiś to jest kryształ, ale nie wiem, nie wiem jaki. Jeżeli wiecie, napiszcie mi to w komentarzach z chęcią, poznam tą zagadkę. Jest, czy tam Tobias. O, proszę bardzo. Dostałem finish, y, Fishing Lure trzy i Common Loot Bag. Ok, zaraz sobie te loot bagi potwieramy. Skoro masz już wędkę, możemy przejść do konkretów. Łowienie sprawdza do za... Łowienie sprawdza się do zarzucenia wędki i czekania, aż spławik się poruszy. Wtedy go wyciągamy. Wow! Skoro uważasz, że to takie łatwe, to pewnie nie będzie ci dla... nie będzie dla ciebie problemu, jak złowisz dla mnie parę ryb. Yy.
A jakie ryb? A ja przepraszam, jakie ryby? Yy, rybak. Pierwszy zdobycz. Rafi szesnaście, Raf Carp szesnaście. No to wiecie co. No to polecieli. Kolejny quest u Edwarda Magika. Tak, mamy. Uncommon Loot Bag. Dostaliśmy coś jeszcze dostaliśmy od ciebie? Chyba nie. Nie wydaje mi się, czy Uncommon. No to powiem wam szczerze, biednie. Biednie, ale zobaczymy. Jakoś i to mamy, iż statyw może zacząć, no, weź no, idź no. Yy, od prostych mikstur. Na początek przygotuj mikstury szybkości dwa i wysokiego skoku dwa. Ułatwiają one poruszanie się, więc są często wybierane przez wszelkie rodzaje podróżników. Jasne, przyniosemy, przyniesiemy, przyniesiemy dla pana maga i trzeba to yy, ogarnąć. Kolejny quest. Gdzie teraz górnik? Ale oczywiście zanim skoczę do górnika, lecimy jeszcze do kowala. Zaliczone mamy uncommon loot bagi, ale nic nie dostaliśmy nowego, serio. No do tego tamci byli tacy hojni, no powiem wam szczerze, spoko. Następną rzeczą, którą potrzebuję, jest tropę, trop, trop, yy, to, toporek i łopata. Przynieś mi do nich główki wykonane z krzemienia, nie powinno być dla ciebie problemu. No to akurat jest banał, bo to jest akurat tak, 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 bo to jest oczywiście, jeśli chodzi o Tinkers. Flix Axe Head, Flix Shovel Head, no to jest banał wręcz, ale dobra, to lecimy teraz do górnika. Górnik jest tutaj, jeżeli dobrze pamiętacie, a dla tych, którzy nie pamiętają, no to już wiecie. Górnik, halo, Adrian, panie Adrianie, dostaliśmy Iron Pickaxe, spoko, Cool i Common Lootbaga. Dzięki za ten bruk wyprawny z ciebie górnik. Jest jeszcze coś, w czym mógłbyś mi pomóc. W kopalniach jest tak ciemno, że nie potrafię odróżnić zwykłego kamienia od rudy żelaza. Yy, tej właściwej rudy, czyli co? Yy, hmm, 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 hmm. Kowal, mag, górnik. Ile? Iron Ore szesnaście. Ok. I zostaje nam tylko chyba architekt. Tak mi się pierwsze łowy, tak, górnik, kowal, mag, rybak, architekt. Jeszcze nam zostaje ze starej elity tylko architekt. I oczywiście pan architekt wbrew pozorom najbliżej, ale nie wiem dlaczego myślałem, że jest z drugiej strony zamku. No i po prostu się przebiegłem, ale pan Alberto jest z tej strony. No, halo, tak? I dostaliśmy kolejne common loot bugi. I oczywiście jakiś questik tutaj się nam szykuje. No zobaczmy, zobaczmy co quest. Tak, przyszedł czas na salon. Brakuje mi do niego czego? Do niego ławy, ka kanapy oraz kilku biblioteczek. Mógłbyś, mógłbyś przynieść? Pewnie. Więc dla pana architekta salon trzeba yellow modern couch, spruce coffee table, e, coffee table, e, coffee, coffee table. E, aha, takie, takie bariery. Nie, to wiecie co to zrobimy, ale zanim zrobimy questy, ja się jeszcze wezmę oczywiście za Applied, bo docelowo przecież taki był zamysł, że dzisiaj robię apply, Applied i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ale oczywiście obiecałem wam otwarcie lootbagów, więc zobaczmy, co tam mamy. Common lootbag.
Ten, o, ten common loot bag, bread, gold nugget, gold sword, bone i gold ingot. Ok. String, broken shovel i bone. Mamy super special blueprint, ok. Torche i book bucket. Diamond Shovel, Silk Touch i Unbreaking. Tylko dlaczego łopata, a nie akurat kill off? Ja tego nie rozumiem. Ender Perełka i Melon Seed. Super. Giga Pickle Seed na name tag i Activator Rail. Tego Commona i mamy Broken Pickaxe i Engineering Blueprint. Mamy Diamond Chestplate, Protection, Unbreaking, Mending. Mending! Okej. I mamy Fortuna i Efficiency. Bardzo fajnie. Stone Axe. No serio. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, oczywiście, którą tutaj bez której się nie obejdziemy z Applied, to może nie pierwsza, ale mimo wszystko, którą musimy mieć, to jest Quartz Grindstone, bo Quartz Grindstone potrzebujemy do zrobienia o, no może nie akurat tych, tylko szybko się przeklikuje, o właśnie tych Flux Seedy made from Flux Dust, dokładnie, żeby Flux Dust pozyskać yy, and sand into puddle of water. Yy, musimy to pozyskać, ale i tak, żeby do tego etapu dojść, to musimy najpierw pozyskać yy, te kryształy, Flux Krystale, a te Flux Krystale to mamy do Charged Certus Quartz plus Nether Quartz plus Redstone. Charged możemy znaleźć w kopalniach, rzadki surowiec, ale możemy go napotkać. Udało mi się znaleźć dwa, więc spoko, ok. Jak już będziemy mieć te dwa, więc możemy spokojnie resztę zrobić. Potrzebujemy do tego tak, Charged plus Redstone plus Nether Quartz, więc musimy wrzucić to, tu i tu. Tylko trzeba pamiętać, żeby nie było w tym momencie czyszczenia, bo stracimy po prostu te surowce. No jak widzicie, szybko dostałem Flux Krystale razy dwa, więc no to jest spoko. No tak, tylko żebym jeszcze trafił. To, to i to. Dziękuję, no wlatuj zresztą. O, przetworzyło się, super, dobra. I mamy dzięki temu Flux Krystale, które teraz posłużą nam do Chargeda, czyli musimy zrobić sobie tą oto maszynkę, dosyć szybko ona się zrobi, tylko zastanawiam się, czy ja mogę się podłączyć tak normalnie kabelkiem, czy będę musiał coś kombinować. Pozytywna wiadomość jest taka, że to się ładuje. Jak widzicie, jest zasilenie bardzo, bardzo fajnie. Podłączyłem się bezpośrednio pod ten słup. No, wiem, że nie powinienem, powinienem się podłączyć pod ten drugi słup, ale to dla mnie w tym momencie jest bez znaczenia. I na przykład tego Certus Quartza teraz wrzucam sobie tu i on się będzie ładnie ładował. Widzicie, zżera energię ładnie, zżera. I już jest charged. I dzięki temu kolejne, kolejne I ten już jest. No, no nie, ten się nie naładował. O, teraz spadek. Teraz już się naładował. Uuu, tu kopię, trzeba więc na to uważać. Mimo wszystko, ale tak, nie załadował się. Jeszcze raz. Tak, już się załadował. Widać, znaczy grafika się zmienia, więc jeszcze jednego zrobię. O, i super. I dzięki temu mogę pójść krok dalej, czyli tworzenie teraz kolejnych naszych zabawek. Będę chciał w M E Drive iść bardzo szybko, czy bardzo szybko muszę iść w procesory. A żeby mieć procesory, to jest inscribery, inscribery, czyli sticky piston i flux crystale, czyli musimy charge Certus Quartz plus Nether Quartz plus Redstone. Eee, spoko, Nether Quartz plus Redstone. I będę miał kolejne i kolejne i kolejne zabawki. Dobrze, czyli flux crystalem. Super, więc jeszcze jedna. E, tylko muszę tu trochę poustawiać, znaczy tak i tak. I tych zabawek będę miał o wiele więcej. Tylko czy ja to wrzuciłem właściwie? Chyba nie. Tak, wrzuciłem zwykły Staniu oczywiście, jak zwykle zamieszał, tak że nikt nie wie, o co chodzi. Całe ja. Inscriber już jest. Nawet zrobiłem już Inscriber Logic Press. Nie jest to rzecz droga, więc akurat tutaj są inscribery. Tutaj mamy tylko iron i silicon. Tutaj mamy złoto, tutaj mamy diament. Pozostaje mi jeszcze jeden inscriber, inscriber, Inscriber Calculation Press. A to już jest Pure Certus Quartz Crystal. Oczywiście mamy opis, co mamy, mamy zrobić, czyli musimy zmielony quartz seed i piasek wrzucić do wody i po prostu przeczekać. Mam nadzieję, że żadne czyszczenie teraz mi nie przyjdzie, bo jednak y, na razie nie mam Grow Acceleratora. Oczywiście sand y, powinno to działać, y, tak? Poczekajcie, czy ja to dobrze zrobiłem? Czy ja to dobrze zrobiłem? Zaraz zobaczę. Poczekajcie, tu to Certus Quartz Seed, Certus Quartz Seed, made with Certus Quartz dust and sand into a puddle of water to make the process faster and, and Crystal Grow Accelerator. Czyli teoretycznie mogę dodać jeszcze to. Nie wiem, czy się mi to uda w normalnym, ale mogę zrobić jeszcze w taki sposób. To nie jest takie drogie. Quartz Glass, no to mamy dużo przepionego Certus Quartza. Mamy do tego jeszcze zwykły glass. Do tego jeszcze, gdzie to jest? Poczekajcie, o to, to jest to. Potrzebujemy jeszcze M E glassy, czyli musimy quartz fibery. No to dużo, dużo mielenia w każdym razie. No i flux block, no to po prostu mamy flux crystale. No to naprawdę nie są drogie rzeczy. Mimo wszystko yy, nie wiem, nie wiem, jestem ciekaw, czy mi się to uda, czy jednak to wyczyści. Tak jak myślałem, nie ma możliwości, aby bez Grow Acceleratora się obyć. Po prostu jest to niewykonalne, po prostu przychodzi czystka i surowce tracą. Dlatego stawiam sobie tutaj, tylko dlaczego to mi się obraca, tego nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, mimo wszystko powinienem się w takim razie z tej strony podkopać, tak. Podpinam sobie Kabelek. Do tego oczywiście, oczywiście Energy Accelerator, tak się nazywa? Akceptor, tak? Który będzie mi przemieniał prąd z, z Immersive'a na prąd oczywiście ten, który jest mi tu potrzebny. Mam taką nadzieję, że tak to zadziała, bo hmm, czy ja to dobrze rozumiem? Mam nadzieję, że tak. Device online. Tak, udało się, więc teraz tylko wrzucam Certus Quartz i piasek. Tylko gdzie ja podziałem piasek? A tak, już wiem, przepalałem piasek, więc trzeba troszkę piasku tutaj sobie wrzucić. Tak, mamy jeszcze troszkę tego piasku, już tak y, su-, widzę, mi się mocno wszystko to kończy. Trzeba zdecydowanie więcej iść powydobywać, bo po prostu będzie ciągle tego za mało. Dobra, wrzucam to i wrzucam oczywiście y, piaseczek i mam nadzieję, że teraz, y, czy to o to chodzi, żeby tak to zadziałało? Mam taką cichą nadzieję. Tak, lecą piorunki, więc powinno być, ale nie wiem, czy o to chodzi w tym wydaniu. Tak, oczywiście. Staniu jak zwykle musi pokręcić wszystkie craftingi, jakie są. Najpierw trzeba połączyć Certus Quartz z Sandem, dostajemy Certus Quartz Seeda, który po prostu wrzucamy. Nie wiem, co mnie opętało, że ja myślałem, że w taki sposób trzeba po prostu sanda i quartz wrzucić. No przecież trzeba to wrzucić. Pewnie już mi napisaliście masę komentarzy, co ja wyczyniam. Mimo wszystko, no tak to już bywa ze mną. Czasami po prostu potrafię popełnić tak banalne błędy. Ale dzięki temu zrobiłem Crystal Grow Accelerator, który jak widzicie wcale nie był tak drogi, jakby się można było spodziewać. No, teraz tylko czekam, aż to mi wyrośnie, abym mógł y, tutaj przetworzyć i zobaczymy, y, przetworzyć, żebym mógł zrobić Inscribe Engineering Press i wziąć się właściwie y, Calculation Press, przepraszam bardzo, i wziąć się za właściwą robotę. Mam nadzieję, że będzie wszystko teraz już w porządku. To jest jedna z pierwszych maszyn, którą potrzebujemy do działania w Applied. Wcale nie mija się z prawdą, bo to jest naprawdę cenna maszyna. Zwłaszcza, że my musimy tutaj całe masę surowców przemielić. Quartz, Certus Quartz Dust wykorzystywany jest przede wszystkim w budowie całego systemu Applied, na przykład M E Controller, no nie, akurat nie, nie M E Controller, ale na przykład takie dyski, które potrzebują po pierwsze Quartz Glassy, to jest oczywiście Certus Quartz Dust lub Nether Quartz Dust, no to już od, praktycznie trzeba zmielić tak czy siak. I oczywiście jeszcze musimy zrobić procesory. Procesory to są oczywiście Pure Certus Quartza, żeby pozyskać Pure, trzeba mieć piasek, to już oczywiście pokazywałem, ale, ale, ale jeszcze muszę mieć jedną rzecz, czyli czystą postać do M E Controllera, bo to jest Pure, też jest y, Flux Seed, no to co, trzeba po prostu to zmielić. Innego wyjścia nie ma. Cztery sztuki trzeba zmielić i dzięki temu mogę cokolwiek z tym zrobić dalej, czyli oczywiście tak jak łączyłem poprzednio, teraz już tej lamy na pewno nie popełnię. Jestem, mam nadzieję, w osiemdziesięciu procentach pewny, że tego błędu nie zrobię. Ok, mam już gotowe cztery flux dusty, łączę to oczywiście z piaskiem i dostaję osiem fluxydy. Docelowo cztery by wystarczyło, ale spoko. I tutaj wrzucam oczywiście do naszego tutaj systemu i to będzie rosło, rosło, aż wyrosną mi takie piękne kryształki, które wykorzystam właśnie w tym M E Controllerze, czyli cztery sztuki Pure Flux Krystalu czeka na mnie do zrealizowania. Mam już te nasze piękne kryształy Pure Flux Krystale już czekają do skraftowania, więc tak naprawdę w tym miejscu, jeżeli chodzi o to, już praktycznie mam wszystko oprócz Engineering Processor, czyli potrzebuję diamentowy Inscribed Engineering Press, oczywiście tutaj już przerabiamy, ale właśnie gdzie ja to mam? Tutaj moja skrzyneczka Engineering Processor, Engineering Press, tak, to jest to, to połączę oczywiście z diamentem, ładnie szybko to się przetworzy, później to do, łączę to z silikonem, z tego co się orientuję, chyba tak. E, czy tak, to idzie do góry, to idzie na dół i potrzebuję, potrzebuję redstone'a, mam tu redstone, mam redstone, super. E, ogólnie tego wszystkiego tutaj się uzbierało już bardzo dużo tych surowców, flux krystali, przetwarzałem, bardzo dużo tego już mam. Mam nadzieję, że mi to docelowo starczy. Zobaczymy. Engineering Processor. Ok, i jeszcze potrzebuję oczywiście mojego Skystone'a. Ten akurat jest prezentem. Prezentem od, tylko właśnie nie wiem, czy e, Sebiksona, czy od kogoś innego. Ktoś mi rzucił go, jak wspominałem o nim na czacie. Tak. Natomiast on jest ogólnie do, do kupienia w sklepie barmana na spawnie, więc no to jest akurat nie jest takie drogie. Trzeba mieć obsydian i emeraldy, żeby to kupić, więc jest to osiąg- osiągalne. Dobra, czy ja jeszcze muszę to przepalić, z tego co się zorientowałem? E, chyba tak, chyba tak, poczekajcie, tylko się na pewno upewnię. E, Skystone trzeba przepalić, tak, cztery sztuki trzeba przepalić. E, tutaj mi kolejne kryształki rosną, rosną, dobrze, bo tych kryształów naprawdę potrzeba całą masę, tych Pure Flux krystali. Słyszę zębiaka. O, patrzcie, jak się zbunkrował. Tędy mi wyłożą, tędy mi wychodzą. Jak się zbunkrował gadzina, to raz, dwa, trzy, cztery. Cztery powinno mi docelowo wystarczyć. E, trzeba by tylko to przepalić. Dobra, przepalamy i będę miał wszystko na zrobienie tego, czyli tak naprawdę będziemy mieć M E Controller. Drugą rzeczą to jest M E Drive. M E Drive'y potrzebują znowu e, Engineering Circuit, to jest diamenty oczywiście. Dwie sztuki żelaz, irona i M E Glass, to akurat jest łatwe, tylko niech się to wszystko przepali i będę szczęśliwy, to polecę dalej zrobić, yy, zrobię to, zrobię później yy, tą szufladkę na moje dyski i oczywiście ostatnia rzecz, czyli dyski. No może nie ostatnia rzecz, bo jeszcze pasowałoby zrobić ekran, M E Terminal. M E Terminal to jest Logic, Limiting Panel, e, Bright, To jest taka, taki crafting, no do osiągnięcia jest to szybkie, więc tutaj nie ma żadnej filozofii nad tym. Ok, tu już mamy chyba gotowe wszystko, żeby szybko zrobić nasz crafting, mam nadzieję, że tak. Y, tutaj oczywiście nie będę szybko zanudzał, bo tu już mam wszystko gotowe, wszystko gotowe, super. I Network Switchboard, tak, super, rewelacyjnie, więc teraz się biorę za tą część, bo potrzebuję tutaj sporo, sporo, no może nie sporo, potrzebuję kilka jeszcze elementów. Udało mi się zrobić oczywiście M Controller, M Drive. Kolejnym krokiem tak naprawdę, jeżeli chodzi o Applied, będą dwie rzeczy. Przede wszystkim dyski. Yy, mamy tutaj do wyboru oczywiście całą gamę i do zrobienia jeszcze terminal. Terminal, który tutaj jest dosyć prosty, trzeba będzie go wykonać. Natomiast wracając do dysków, nie będę robił jeden K M E Storage Cell, nie będę robił cztery M E, nie będę robił szesnaście M E, ale zrobię sześćdziesiąt cztery M E Storage Cell. Tak, powiecie, Staniu, oszalałeś, dlaczego od razu sześćdziesiąt cztery, przecież wystarczy ci jedynka. A wiecie co? Ja nie lubię lecieć w minimalizm, zróbmy maksymalnie dostępny, pewnie trochę to mi zajmie, ale co mi tam, zrobię go i się pobawimy w takim razie yy, na tym dysku, bo skoro już budować ten system, to tak jak trzeba. M E Drive, M Controller, M E Crafting Terminal, M E Terminal i oczywiście dysk sześćdziesiąt cztery M E Storage Cell. Super rewelacja, właśnie o to chodziło, wiecie co? I pora się w takim razie tutaj podłączyć pod to wszystko. Ustawiamy sobie oczywiście tutaj. Jest, jest tutaj, stawiamy. Druga rzecz to będzie oczywiście dysk, wkładamy nasz dysk, miejsce na dyski, wkładamy nasz dysk. I teraz tylko brakuje mi czego? Rurek. Rurek, czyli, hmm, właśnie, tylko gdzie te rurki mam?
Chyba mam niezrobione, więc trzeba szybko teraz prze-, przerobić jeszcze ten ostatni element. Mi wydawało mi się, że mam wszystko, ale widzę, że jednak nie. Jednak mi brakło, choć nie, przepraszam bardzo, są. Są, ja jestem tutaj ślepy, po prostu wszystko jest i trzeba tylko to teraz ładnie połączyć ze sobą. I tutaj stawiamy crafting terminal i M E terminal. Mam nadzieję, że, e, M E terminal działa. M E crafting terminal mogę craftować, tak, tak, tak. I właśnie o to chodziło, właśnie o to tak się mega jaram tym, no ale sorry. Sorry, dzięki tutaj temu mogę w końcu wszystko tutaj zauploadować, mogę wszystko tu powrzucać, to co właśnie, e, jest tutaj mam na zbyciu, mam tego całą masę, właśnie po to mi to było, bo patrzcie ile tego tutaj mam, tych surowców, tego wszystkiego, ten cały śmietnik jaki posiadam, po prostu tutaj wrzucę. Takim to akcentem, słuchajcie, będziemy kończyć, aha, oczywiście hełm, tak, y, zbrojkę trzeba by tu zebrać. Y, takim to akcentem będziemy kończyć ten odcinek, bo i tak, i tak tutaj się sporo działo. Nawet nie przypuszczałem, że dzisiaj tyle zrobię, ale i tak jestem bardzo, bardzo zadowolony. W kolejnym odcinku postaram się popracować nad wyglądem, jakąś estetyką, tą, y, szklarnię zrobić, dom, jakąś, y, tutaj fabryki, jakieś kuźnie, no dużo tego, ale wiecie co, tak naprawdę, czy to będzie jutro, y, znaczy w kolejnym odcinku, czy to będzie w kolejnych, w kolejnych, jeszcze w kolejnych odcinkach, to już się wyjdzie w praniu. Natomiast za dziś wam, słuchajcie, ogromnie dziękuję. Dziękuję wam wszystkim za to, że byliście ze mną. Jeżeli wam się to, co tutaj stworzyłem, spodobało, to zapraszam was na kolejne odcinki. Zapraszam was do łapkowania, do subskrypcji i oczywiście do polecania. Natomiast za dziś wam ogromnie jeszcze raz dziękuję. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was, Staniu. Hej, hej!